Dla szybkiego przypomnienia, lądujesz w Hiszpanii. Sam jak ten paluch. Twoja komura jest dead. Gaworzysz po hiszpańsku z miejscowymi, bo to twoje jedyne wyjście. Łełe. W ostatnim odcinku dotarłeś na dworzec. Czek. Łełe. Pogadałeś z Robertem. Czek. Bilet masz w siatce. Masz go. Masz go, prawda? O kurwa. Bilet! Zostało ci już tylko dziesięć minut do przyjazdu pociągu. Musisz jak najszybciej załatwić sobie bilet, a i dogadać się z kasjerką. Kasjerka wygląda jak pierdolony final boss. Także najpierw pozwól mi cię wyszkolić, amigo. Robercik powiedział ci już, z którego peronu odjeżdża twój pociąg. To cię jeszcze nie ustawia. Musisz wiedzieć, gdzie jest kasa biletowa. Zapytajmy go na szybko. Łe, gdzie jest? Znasz już doskonale. Kasa z biletami ci się spodoba. Pisane jest prawie identycznie jak tequila, ale czytasz taquilla. Tak i ja. Tak i ty wiemy, że taquilla to kasa biletowa. Dlatego pytasz Robercika. Perdón, ¿dónde está la taquilla? Cruce el paso subterráneo. Atraviese el pasillo y pase por la sala de espera. Las taquillas están justo al lado. Sprawdźmy, co on gada. Cruce el paso subterráneo. Przejdź przez przejście podziemne. Atraviese el pasillo. Przejdź przez korytarz. Pase por la sala de espera. Przejdź przez poczekalnię. Las taquillas están justo al lado. Kasy biletowe są tuż obok. Na niektórych stacjach możesz też kupić bilet w automacie, co jest dużo prostsze, dlatego na tym skupimy się na koniec, w alternatywnej rzeczywistości. Na koniec dam ci też szybki tutorial, jak kupić bilet z działającym telefonem, jakich aplikacji używać i którego przewoźnika wybrać. Ale najpierw skupmy się na języku. Chcesz jechać do Madrytu? Załóżmy, że jesteś w Sewilli. Więc pojedziesz Pendolino, czyli A V E. Zanim podejdziesz do Final Bossa, musisz znać wyrażenie chcę, żeby powiedzieć chcę kupić. Bo jak znasz nazewnictwo kolorów w kartach, to będzie ci bardzo łatwo. Chcę to prawie kier, albo skrót od kierownika. Quiero, chcę, chcę, quiero. Kupić to comprar, czyli taki komputer dinozaura. Comprar. Chcę kupić to quiero comprar. No i bilet. Żeby kupić bilet, musisz wiedzieć, jak powiedzieć bilet.
Żeby powiedzieć bilet, musisz sobie wyobrazić, że masz dwa latka i dodać e na końcu. Billete. Un billete. I teraz rodzaj biletu, czyli w jedną stronę lub tam i z powrotem. Bilet w jedną stronę to de ida. Un billete de ida. A jak powiedzieć, że chcesz bilet tam i z powrotem? Mówisz, że chcesz bilet w jedną stronę i dodajesz y vuelta. Billete de ida y vuelta. Czyli zapamiętaj, bilet tam to un billete de ida, a bilet tam i z powrotem to bilet de ida y vuelta. Załóżmy, że chcesz trochę zostać w Madrycie, więc jedziesz tylko w jedną stronę. Jak powiesz po hiszpańsku, że chcesz taki bilet? No śmiało. Quiero comprar un billete de ida a Madrid. Możesz dodać w tym samym zdaniu, że ten bilet ma być na dziś, czyli para hoy. Serio? Na jutro. Para mañana. Na czwartek. Para jueves. Widzisz zależność. I na czym polega słowo para? W języku polskim parze bliżej do bliskości, a w hiszpańskim w sumie to i do bliskości, i do dalekości. Bo para używasz, żeby określić docelowy punkt w czasie, żeby powiedzieć, na kiedy coś ma być, coś chcesz, coś planujesz. Para ma jeszcze mnóstwo innych zastosowań i często będziesz spotykać para na swojej drodze. Ale to już jest bardziej złożone. Najlepiej zapamiętaj teraz, że para służy do wskazania docelowościowości, docelowolowości, docel... No wiesz, o co chodzi. Wracając, chcę bilet w jedną stronę do Madrytu. Na dzisiaj to quiero comprar un billete de ida a Madrid para hoy. No ale w twoim przypadku dzisiaj to może być nawet za dziesięć godzin. Dlatego chcesz dodać, że ten pociąg ma odjeżdżać najszybciej, jak to możliwe. Lo antes posible, najszybciej jak to możliwe. Cały film o lo możesz znaleźć w moich krutasach. O, czyli twoje pełne zdanie będzie wyglądać tak. Quiero comprar un billete de ida a Madrid. Para hoy. Lo antes posible. Jedno potężne zdanie. I masz wszystko jak na tacy. Żeby być gotowym na dialog z bossem, musisz też przygotować się na pytania, które może ci zadać. A jest ich kilka. Załóżmy, że sparaliżował cię strach i zapomniałeś wszystkiego. Wtedy final boss przejmie inicjatywę. Podchodzisz do okienka obsrany i mówisz um, un billete. Boss wstaje i mówi do ciebie ¿A dónde quiere el billete? Dokąd chce pan bilet? Zastygasz. Ale odpowiedź jest prosta. Para Madrid, por favor. ¿Quiere un tren directo o con transbordo? Directo, czyli bezpośredni. Bezpośredni. Tak. Directo. Por favor. Dobrze idzie. Para qué día y a qué hora? Ja to dziś. Hora to godzina. Kurczę, to proste. Wiesz, o co chodzi. Para hoy. Lo antes posible. Por favor. Billete normal o con descuento. Descuento, czy chodzi o bilet normalny albo ze zniżką? Normalny. Normal, por favor. Poszło. Idzie dobrze. En primera o en segunda clase? Znowu jakaś nowość. Primera, segunda clase. Pierwsza i druga klasa. Jakież to proste. No i tutaj tylko się wtrącę. Pierwsza klasa w hiszpańskich renfe to jak nasza pierwsza klasa w Intercity. Tylko że tam dostajesz jakiś poczęstunek. Ale ten poczęstunek możesz kupić w sklepie i go wnieść do pociągu. Nie opłaca się. Jak jesteś cwaniak, to kupujesz sobie bilet w drugiej klasie i przesiadasz się zaraz do pierwszej. Dużo jest takich cwaniaków, oj dużo. Ale wracajmy do bossa. En segunda clase, por favor. ¿Está nombre de quién? No i tutaj się zaczyna problem. Nowe pytanie. Potrzebujesz pomocy. Bilety w Hiszpanii na dłuższe połączenia sprzedawane są imienne. Kasjerka zapewne poprosi cię też o dowód tożsamości. A nombre de quién? Na jakie nazwisko? A mi nombre. Me llamo School Viel. Necesito su documento de identidad. No właśnie. Documento. Aleś ty straszna wielka kobiecina. Anden cuatro vía ocho. Peron czwarty, tor ósmy. El tren lleva un retraso de diez minutos. Pociąg ma opóźnienie dziesięć minut. La salida está prevista en cinco minutos. Planowany odjazd jest za pięć minut. Aquí tiene su billete. Tak oto pański bilet. Tenga. Por favor, dese prisa. Por favor. Proszę się spieszyć. Robercik cię oszukał. En la vía cuatro, anden cuatro, vía ocho, czyli peron czwarty, tor ósmy. Z Robercikiem rozprawisz się później. Teraz biegnij na dworzec, bo la salida está prevista en cinco minutos, czyli planowany odjazd jest za pięć minut. Musisz jeszcze się dopytać, w którym wagonie jest twoje miejsce. Prawdopodobnie masz to na bilecie, ale tu chodzi o praktykę, amigo. Zrobisz to w bardzo łatwy sposób.
¿En qué coche está mi asiento? Moje miejsce to asiento. A jak powiesz numer mojego miejsca? O el número de mi asiento, banał. Całe pytanie o numer miejsca będzie brzmieć tak. ¿Cuál es el número de mi asiento? Coche número dos. El asiento número doce. Rápido, rápido. Udało się. Wchodzisz do wagonu. Teraz musisz tylko znaleźć numer swojego miejsca. Zapytaj kogoś, gdzie znaleźć twoje miejsce. No, dalej. Nie bój się. Este asiento es el dos. Dios mío. Qué músculos tan grandes tienes. Sí, sí. Siéntate a mi lado, profesor. Dajmy School Vielowi robić to, co School Viel potrafi najlepiej. Sí, profesor. Sí, no. I skupmy się na dosyć praktycznej, mało językowej rzeczy, jakim jest wachlarz możliwości na hiszpańskim dworcu. Masz do wyboru kilku przewoźników. Renfe to główny przewoźnik kolejowy w Hiszpanii, regionalne i dalekobieżne. Linia Avie to nasze Pendolino. Zazwyczaj jeżdżą tylko po większych miastach. Szybko, szybko w chuj. Avant to linie średnich dystansów. Do pobliskich miast, mieścin czy wsi. Linie miastowe, żeby dojechać na lotnisko, na inny dworzec, czy gdziekolwiek indziej w obrębie miasta, to Cercanías. Masz jeszcze prywatnych przewoźników, takich jak Ouigo i Avlo. Musisz sobie ogarnąć, co lepiej wychodzi cenowo i czasowo. I tyle ci w sumie wystarczy. Szukając jakiejś aplikacji, żeby wrzucić wam te przykłady do powtarzania, znalazłem Taalhammera. Sama aplikacja ma sporo języków do zaoferowania, prosty design bez kolorowego gówna i zielonego ptaszora i wpis do rzeczy do nauki. Wybierasz język hiszpański i widzisz komplet pakiet. Kolekcje podstawowe, które nauczą cię podstaw języka. Kolekcje tematyczne, z których nauczysz się interesujących cię tematów. A do wyboru masz ich w chuj.
I przez w chuj mam na myśli w chuj. Kolekcję Community, gdzie stworzyłem dla Was swoją kolekcję z dzisiejszymi przykładami. Tutaj znalazłem też poradnik, jak używać Taalhammera. Wrzucam Ci link w opis. No i bajka.